Cześć kochani, witam Was gorąco w smakowitych daniach i zapraszam dzisiaj na pyszny deser dla dzieci nie tylko. Są to jabłka w cieście naleśnikowym, czyli prosta przekąska, którą błyskawicznie przygotujemy, gdy najdzie nas ochota na coś słodkiego. Zapraszam do oglądania filmiku.
Przygotowanie deseru rozpoczynamy od zrobienia ciasta naleśnikowego. Do miski wsypujemy mąkę, wbijamy jajko, dodajemy szczyptę soli, wlewamy również mleko oraz olej i wszystko miksujemy lub mieszamy łyżką, aż otrzymamy gęste naleśnikowe ciasto. Z obranych jabłek wydrążamy gniazda nasienne, a następnie każde jabłko kroimy w niezbyt cienkie plasterki. Krążki jabłek zanurzamy w gęstym cieście naleśnikowym i od razu smażymy w sporej ilości rozgrzanego tłuszczu z obu stron na złoty kolor. Usmażone jabłka zdejmujemy z patelni i odsączamy z nadmiaru tłuszczu na papierowym ręczniku. Gorące krążki oprószamy cukrem pudrem. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na bloga smakowite dania kropka blogspot kropka com.